Witam Państwa serdecznie w Imperium Kobiet. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie witaminom, a w zasadzie witaminom w kosmetykach, które spotykamy w perfumeriach. Wszystkie pytania z zakresu tej dziedziny wyjaśni nam mój gość Monika Mantewka. Witam Cię serdecznie.
Witam bardzo serdecznie.
Czy witaminy są rzeczywiście ważne w naszej codziennej pielęgnacji?
Aniu, to odpowiem Ci inaczej. Czy witaminy są ważne dla naszego organizmu? No każdy wie, że tak. A przecież nasza skóra jest jednym z organów, który należy do organizmu, dlatego absolutnie witaminy są bardzo ważne. Oczywiście jedne są nieco ważniejsze, drugie może troszeczkę mniej, ale są na pewno ważne.
W jakiej formie powinny być stosowane?
To znaczy tak, witaminy, oczywiście może zacznijmy od tego, które witaminy rzeczywiście są takie ważne. Mówi się, że taką witaminą młodości jest witamina E, bo jest bardzo dużym antyoksydantem, no i wszyscy już wiedzą, że potrzebujemy antyoksydantów. Ale oczywiście ostatnio wiele się mówi o witaminie C, mówi się wiele o pochodnej witaminy B3 niacynamidzie i wiele się mówi oczywiście o retinolu, czyli witaminie A. I te witaminy są jak najbardziej w kosmetykach zawarte. Oczywiście one mogą być zawarte w kremach, mogą być zawarte w maseczkach, w serum, w zależności od tego, jaki produkt, jaki oprócz witamin zadania, do czego ten produkt ma być, na jakie potrzeby skóry.
Zacznijmy może od witaminy C, która wielokrotnie się pojawia w produktach.
Tak. Teraz jest witamina C w ogóle bardzo taką modną witaminą stała się, chociaż ja pamiętam, pracuję już ponad 20 lat w zawodzie, że ta witamina C zawsze się oczywiście gdzieś tam pojawiała w kosmetykach. Problem z witaminą był tylko taki, że witamina C jest witaminą niestabilną, czyli ciężko było kiedyś bez specjalnych technologii ją zastosować tak, żeby ona rzeczywiście zadziałała na naszej skórze, czyli ten czysty kwas askorbinowy po prostu utleniał się bardzo szybko i działał tylko na powierzchni skóry, nie działał tam, gdzie naukowcy by chcieli.
Dzisiaj są już najprzeróżniejsze formy tej witaminy C, dlatego dzisiaj rzeczywiście ta witamina C może działać po kilku godzinach nawet w naszej skórze przy pomocy chociażby enzymów, uwalniać się i dzięki temu działać na te potrzeby skóry, na które rzeczywiście została stworzona.
A co ona tak faktycznie robi?
I to jest dobre pytanie, Aniu, dlatego że witamina C, kiedy ja na przykład oglądam opakowania wielu kosmetyków, czy słucham również wiele osób, wszystko sprowadza się tak naprawdę, mówiąc o witaminie C w kosmetykach, do glow, do tego blasku. Ale dla mnie to jest stanowczo za mało, dlatego że owszem, no, witamina C poprawia koloryt skóry, w jakimś stopniu rozbija skupiska melaniny, czyli na przykład działa świetnie na przebarwienia, ale witamina C rzeczywiście nie tylko działa na przebarwienia, nie tylko działa na koloryt skóry. Witamina C ma wiele innych ważnych, bardzo ważnych zadań w naszej skórze. Na przykład bez witaminy C nie będzie tworzył się kolagen i elastyna, czyli nie ma produkcji kolagenu i elastyny bez witaminy C, co jest bardzo ważne, bo jeżeli jakaś pani na przykład używa kremu liftingującego, no to powinna oczywiście używać dodatkowo właśnie jakiś preparat z witaminą C. Następne zadanie witaminy C to jest przemiana materii w naszej skórze. O tym bardzo rzadko się mówi, a przemiana materii to jest nic innego jak wyrzucanie toksyn z naszej skóry. Dzisiaj, w dzisiejszych czasach przemiana materii jest bardzo ważna, bo wiąże się też z noszeniem maseczek, czyli jeżeli nosimy maseczki, to niestety zaburzamy troszeczkę tą przemianę materii, więc witamina C dzięki temu może rzeczywiście pomóc nam w tym, żeby ta skóra była oczyszczona. To jest tak jak człowiek, który oczywiście jak ma dobrą przemianę materii, zdecydowanie lepiej się czuje, jest zdrowszy. Oczywiście dochodzą jeszcze do tego toksyny, czyli sposób odżywiania się nasz. Czy jemy zdrowo, czy nie, wtedy oczywiście przez skórę wiele tych toksyn musi również wyjść. Nie będę już wspominać o palaczach, oczywiście o nikotynie. No i następne zadanie witaminy C to są chociażby naczynka, czyli sprawa naczynek, uszczelnianie ścianki naczyń krwionośnych. Dzięki witaminie C właśnie nasze skóry są mniej zaczerwienione, mamy z tym mniej problemów. No i teraz oczywiście w zależności od tego właśnie, jak chcemy zadziałać, możemy dobrać odpowiedni produkt z witaminą C.
Czyli w zależności od tego, czego nam potrzeba, konkretne stężenie podajemy.
Dokładnie. Dokładnie tak.
Skoro witamina C ma tyle właściwości, dobrych właściwości, to może zaprezentuj nam na kilku konkretnych produktach, na co zwracać uwagę i co trzeba wziąć pod uwagę, kupując je.
Dokładnie. Dokładnie. Myślę, że to będzie taki dobry początek, żeby się zapoznać właśnie z niektórymi produktami z witaminą C. Tutaj w ręku trzymam serum z witaminą C. To jest serum dla każdej, niemalże dla każdej osoby, nieważne w jakim wieku, nieważne jakie ma potrzeby skóry, nieważne jaki ma typ skóry, bo to jest czysta witamina C razem z kwasem hialuronowym. I teraz może się zdarzyć, że ktoś przychodzi po prostu nawet na konsultację do kosmetyczki i tak albo nie ma tej możliwości. I teraz pytanie, co ma użyć, jakiego preparatu z witaminą C? Na co w ogóle ma pomóc ta witamina C, jeżeli nie znamy dobrze swojej skóry, jeżeli nie wiemy, no właśnie, jeżeli nie wiemy, czy to jest przemiana materii, czy potrzebna nam ta witamina C na coś innego, dokładnie tak, to wtedy najprostszym rozwiązaniem jest zawsze serum i to serum ma taki czysty skład, bo ma witaminę C plus kwas hialuronowy, czyli jest to rzeczywiście taka bardzo potrzebna baza, nawilżenie, ukojenie, uspokojenie, plus ta zdrowa witamina C.
No dokładnie, bo to jest często problem. Nie wiemy, co kupić. Uszczelnienie naczynek czy cokolwiek.
I ona tutaj właśnie jest w takiej postaci okapslowanej, w której uwalnia się dopiero po 2 godzinach na skórze. Dzięki temu mamy intensywne działanie tego preparatu. I teraz osoby nieco starsze, takie jak ja, mogą na przykład dzięki takiemu serum sobie poprawić elastyczność skóry. Osoby, które mają jakieś problemy z kolorytem skóry, poprawić koloryt skóry. Osoby, które właśnie gdzieś im się jakaś kaszka, coś się buduje na tej skórze, poprawią sobie właśnie tutaj obraz tej skóry.
Mhm.
I to jest takie właśnie serum z Skin Focus marki Douglas, które właśnie w ten sposób zadziała. Inne serum, które ma też co prawda bazę witaminy C, ale i również kwas hialuronowy, ale stężenie i postać zarówno jednego i drugiego jest nieco inna. Jest to serum z Dermy Cosmetic i to na przykład serum świetnie powinno towarzyszyć kuracjom liftingującym. Czyli jeżeli jakaś pani rzeczywiście chce sobie ujędrnić mocno skórę, to tutaj właśnie
Warto sięgnąć po ten produkt.
poprzez ten produkt, dzięki temu produktowi będzie miała takie doładowanie turbo. Innym produktem, który jest produktem z witaminą C, to jest firma Tomorrow Labs. Firma Tomorrow Labs, która przede wszystkim stosuje technologię HSF i to jest technologia, za którą między innymi twórca tej właśnie gamy kosmetyków i wielu innych naukowców w 2019 roku dostali Nagrodę Nobla.
I tutaj chodzi o samoregenerację skóry. Więc tutaj najważniejsza jest samoregeneracja skóry, ale do tego właśnie jeszcze jest dodana witamina C. Czyli możemy sobie tutaj już od razu domyśleć się, że ta samoregeneracja pójdzie znowu w tych kierunkach, o których mówiłam. Czyli jędrność dla jednych, koloryt skóry dla drugich, przemiana materii czy naczynka dla trzecich. I to serum polecam szczególnie osobom po chorobach, bo wtedy nasz organizm jest osłabiony, skóra też, po ciążach na przykład paniom polecam, czyli wtedy, kiedy czujemy, że nasz organizm jest słaby, potrzebuje tej dodatkowej dawki energii i tutaj właśnie w tej postaci ma.
Potrzebuję bardziej.
No i mamy jeszcze na przykład witaminę C w postaci maski chociażby. Dla wszystkich tak.
Czyli też taka piguła,
Piguła. Załóżmy, że ktoś ma swój program pielęgnacyjny i chce po prostu to tak jak u lekarza. Jak lekarz pójdziemy, jesteśmy przeziębione, zawsze mówi, proszę pamiętać o witaminie C. I tutaj tak samo, ta maseczka to jest taka <laughs> dodatkowa rzecz, którą możemy do każdego programu pielęgnacyjnego po prostu dołożyć po to, żeby dać odpowiednią dawkę witaminy C. No i jeszcze nie zapominajmy, że witamina C może służyć świetnie osobom, które mają problemy z trądzikiem młodzieńczym, problemy z przetłuszczającą się skórą. I tutaj mam, oczywiście ona musi być też odpowiednio opakowana. I tutaj mam taki krem żel na dzień i na noc dla młodszych osób albo dla osób z problemami skóry, gdzie oprócz witaminy C jest jeszcze cynk, jest jeszcze kwas salicylowy, czyli wszystkie te składniki, które są potrzebne do działania antybakteryjnego, antyseptycznego.
wzbogacona wersja.
I to by było w zasadzie te produkty, które tutaj przedstawiłam. To jest taka gama produktów, które można dołożyć do swojej własnej pielęgnacji, no za wyjątkiem właśnie tej ostatniej, która już jest tą główną pielęgnacją.
Czy wybierając konkretne produkty warto zwrócić uwagę na ilość tej konkretnej witaminy w produkcie?
Na stężenie. Bardzo często mnie pytają o to panie. Więc tak, warto i nie warto. Warto wtedy, kiedy porównujemy dwie takie same postacie witaminy C. Natomiast nie warto, jeżeli nie wiemy, w jakiej postaci jest w środku witamina C, bo może się okazać, że to 3% stężenie, które jest tutaj, jest mocniejsze i bardziej aktywne od 15%, które jest w innym, inaczej po prostu podane.
Jest bardziej aktywna.
Dlatego tutaj i warto, i nie warto.
W ostatnim czasie bardzo modny stał się niacynamid.
Niacynamid, tak.
To też jest coś, co się pojawia w naszych kosmetykach. Proszę przybliż nam, jakie są wartości płynące z tego preparatu.
To jest tak, to jest pochodna witaminy B3 i teraz tak, jeżeli ja się, przychodzi często właśnie panie czytają bardzo często na temat niacynamidu i kiedy przychodzą do mnie i proszą mnie na przykład o jakiś produkt z niacynamidem, to oczywiście ja się pytam, Dlaczego? Dlaczego? No bo wyczytały, że niacynamid jest dobry na zmarszczki, na przebarwienia, na stany zapalne, na skórze.
Idealny na wszystko.
Idealny na wszystko. Czyli niacynamid jest idealny na wszystko, ale to nie jest znowu tak do końca. Dlatego, że najprościej, żeby określić działanie niacynamidu, to jest energia, motor dla komórki, żeby się odnawiała. Czyli zawsze tam, wtedy, kiedy mam ten niacynamid w jakimś produkcie, to inne składniki albo składniki, które później nałożę na skórę, działają z podwojoną siłą, ponieważ jest to, tak jak powiedziałam, energia dla komórek. I to jest bardzo ważne właśnie z czym ten niacynamid jest albo co później położymy po tym niacynamidzie, bo wtedy taki efekt, zwiększymy po prostu ten efekt działania.
Skuteczność.
Dokładnie tak. Niacynamid oczywiście sam w sobie też jest cudowny dla szczególnie bardzo wrażliwych skór, dla skór osłabionych, dla skór alergicznych, no bo też dzięki niemu ta komórka będzie mocniejsza. I tutaj stoi koło Ciebie krem z Jonela, który właśnie jest tak, to jest ten z niacynamidem i to jest taki krem na dzień i na noc, niemalże dla każdego rodzaju skóry. I to, ale szczególnie właśnie polecam osłabionej skórze, zaczerwienionej skórze, wrażliwej i często teraz też, dlatego tam jest ta maseczka nawet narysowana, właśnie tej typowej maseczkowej podrażnionej skórze, bo wiele pań ma jednak problem z maseczkami, z tym, że ta skóra wokół jest zaczerwieniona i to jest dokładnie, i to jest właśnie tego typu rzecz.
No to podrażniona.
Jeszcze jedno serum, na które chciałabym zwrócić uwagę, to jest Boosting Serum, też już wspomnianej firmy Tomorrow Labs, zawiera również niacynamid. Ja uwielbiam to serum w ogóle za to, że jest to mezoterapia w butelce. I to jest taki główny cel, jest zadanie tego serum, czyli mamy tutaj wielocząsteczkowy kwas hialuronowy, mamy oczywiście tą technologię nagrodzoną Nagrodą Nobla, ale mamy też niacynamid po to, żeby wzmocnić to działanie, czyli jest to takie działanie push-upu, też bardzo pożądane na przykład przy liftingach, bo często panie używają nawet bardzo drogich kremów liftingujących, nie widzą efektu, ale jeżeli nie ma wypełnienia, no to tego efektu nie będzie. No i jeszcze jeden taki czysty niacynamid w One Two Three razem z cudownymi składnikami, sfermentowanymi składnikami i to jest taka bomba antyoksydacyjna, też taka bomba wzmacniająca naszą skórę. Także to są takie przykłady tego, jak niacynamid może zadziałać.
A co z retinolem, czyli z witaminą A? Jak ona się tutaj odnajduje w aktywnym działaniu na naszą skórę?
Retinol jest już bardzo długo na rynku. Jak tylko pamięcią sięgam, retinol zawsze był.
Retinol w dzisiejszych czasach jest też troszeczkę, przypisuje się mu oczywiście wiele zadań i tak rzeczywiście też jest. Natomiast ja jednak chciałabym tutaj podkreślić, że witamina A jest nieco inną witaminą niż C czy B. I tak samo jak w organizmie nie możemy zbyt mocno przesadzić z używaniem tego retinolu, tak samo i nie każdej skórze ona jest od razu tu i teraz potrzebna. Przede wszystkim pamiętajmy o tym, że retinol jest potrzebny do odnowy komórkowej. To jest główne zadanie, czyli odnowa komórkowa. I jeżeli teraz ten retinol będziemy stosować u młodszej osoby, oczywiście przyspieszy to w jakiś sposób tą odnowę komórkową, ale komu najbardziej jest potrzebna? Oczywiście osobom dojrzalszym, oczywiście paniom dojrzalszym w okresie przed, po menopauzie. Wtedy ten retinol jest najbardziej potrzebny i wtedy też widzimy oczywiście, jak on działa. I tutaj przykład właśnie znowu serum liftingującego z Dermy Cosmetic, właśnie z tym retinolem, który będzie wspomagał taką już dojrzalszą skórę w liftingu. Niektóre panie boją się retinolu, bo o ile witamina C naprawdę nikomu nie zaszkodzi, można ją używać też na dzień, tylko trzeba pamiętać, że w zależności jaka to jest postać tej witaminy C, no to może zdarzyć się, że pod wpływem słońca czy ciepła ona nie będzie tak mocno działać.
Reagowała.
O tyle z retinolem nie wychodzimy absolutnie na dzień na słońce. Retinol najczęściej stosujemy na noc, ja polecam na noc, zwłaszcza że to nocą się ta skóra regeneruje i to nocą on jest potrzebny. Ale są panie, które boją się na przykład retinolu, bo mają jakieś niezbyt dobre doświadczenia, powiedzmy, z retinolem. No to pamiętajmy, że są zamienniki, na przykład bakuchiol. Jest to taka roślinka, która jest z Azji, która nie zawiera witaminy A, ale ma te same właściwości.
Te same właściwości.
I tutaj Kiss Soulcare, wspaniała firma wspaniałej piosenkarki, która rzeczywiście bardzo holistycznie podchodzi do pielęgnacji, zawiera i właśnie dlatego u niej są zawarte takie bardzo szczególne składniki, jak miód manuka, właśnie jak malachit, czy chociażby właśnie jak bakuchiol, i można zawsze taki zamiennik mieć.
Co z suplementacją? Bo to, że działamy od zewnątrz, to jest jakby już wiadomo. Natomiast czy warto to też wzmacniać suplementacją od środka?
Wiemy, że tutaj są bardzo podzielone zdania zarówno lekarzy, jak i naukowców, natomiast ja na pewno uważam, że nie powinniśmy suplementować się ze słyszenia, czyli bo ktoś nam powiedział, że to jest fajne na paznokcie, to jest fajne na twarz. Jeżeli już, to powinniśmy rzeczywiście suplementować się Jeżeli nie wiemy, albo inaczej, jeżeli nie wiemy, co, w jaki sposób, czego nam tak naprawdę brakuje, to powinniśmy używać takich produktów, które są rzeczywiście skomponowane, powiedzmy, na miarę na przykład naszej skóry, dostosowują się do paznokci, tak jak czy do ujędrniania skóry, tak jak tutaj chociażby taka kuracja kolagenowa, która świetnie wpływa na jędrność skóry, ale jest to już suplementacja całkowita, czyli mamy tutaj już wszystkie witaminy, minerały, które dziennie potrzebuje kobieta.
Dostosowują się do potrzeb.
Na dodatek one są z naturalnych wyciągów, czyli aceroli, aronii, czyli jest to naturalny produkt i taką suplementację absolutnie polecam. Tylko nie polecam, że coś osobnego na paznokcie, a później coś osobnego na skórę, bo wtedy zazwyczaj powielamy i jest to nam niepotrzebne.
Niepotrzebne. Czyli podsumowując, witaminy są nam bardzo potrzebne
Witaminy są zawsze bardzo potrzebne.
i trzeba używać ich w produktach i od zewnątrz, i od wewnątrz.
Dokładnie tak, zwłaszcza że dzisiejsza dieta no niestety powoduje to, że tych witamin troszeczkę mniej przyjmujemy, a witaminy to jest po prostu zdrowie.
Dziękuję Ci bardzo za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję również.
Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Zapraszam do kolejnego odcinka już za 2 tygodnie.